Witajcie, kochani. Dziś nie opowiem wam o bohaterze z pierwszego planu. Nie będzie o walce, romansach ani dramatycznych zwrotach akcji. Dziś będzie o kimś, kto przez cały czas był obok. O człowieku, który nie musi stać w centrum, by być niezastąpionym. Poznajcie Cengera, postać z dziedzictwa, która uczy nas lojalności, ciszy i prawdziwej przyjaźni. A może ty też masz w swoim życiu takiego Cengera? Cenger to nie tylko wierny lokaj. To opiekun. Doradca. Czasem milczący świadek, a czasem ktoś, kto widzi więcej niż wszyscy razem. W świecie, w którym każdy ma ukryte intencje, on jest jedynym, który nigdy nie zdradza. Zawsze z tyłu, ale zawsze obecny. Psychologicznie Cenger to archetyp wiernego opiekuna. W jego postawie widać ogromny spokój, ale też coś głębszego, bezwarunkową lojalność. Nie z obowiązku, nie z przymusu, ale z miłości i szacunku. Bo Yaman to dla niego nie tylko pan domu. To ktoś, kogo zna od dziecka. Kogo obserwował, gdy ten uczył się życia, upadał, podnosił, zamykał w sobie. A teraz Cenger jest tym, który rozumie go bez słów. Wie, kiedy odejść w ciszy. I wie, kiedy zostać, nawet jeśli nikt nie prosi. To nie jest relacja pracownik-pracodawca. To relacja ojca z synem, albo starszego brata z młodszym, który nie potrafi przyznać się do emocji. Omer Geku, aktor, który gra Cengera, stworzył postać subtelną, ale silną. Każdy jego gest, każde spojrzenie ma znaczenie. To aktorstwo bez fajerwerków, ale za to pełne klasy, szlachetności i doświadczenia. Bo prawdziwych emocji nie trzeba grać, wystarczy je mieć. A teraz pytanie do was, do naszej wyjątkowej społeczności. Czy zdarzyło wam się kiedyś mieć w życiu takiego Cengera? Kogoś, kto trwa, nawet kiedy świat się wali? Kogoś, kto nie ocenia, nie odchodzi, nie potrzebuje poklasku? Napisz w komentarzu jedno słowo, które kojarzy ci się z Cengerem. Zróbmy razem jego portret zbudowany z naszych odczuć. Bo czasem największe emocje rodzą się w ciszy. A Cenger to właśnie cisza, która ma sens. To bohater, który pokazuje, że nie trzeba być w świetle reflektorów, by być najważniejszym. To symbol lojalności, która nie mija. I być może właśnie dlatego tak bardzo zapadł nam w serce. Jeśli też go podziwiasz, zostaw serce w komentarzu. I subskrybuj, by nie przegapić kolejnych emocjonalnych historii. Do zobaczenia, kochani.